Cześć, cześć, z tej strony jeeerek82, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku z Farming Simulator 22. Moi drodzy, jak pewnie już zauważyliście, albo jeszcze nie zauważyliście, to wam powiem, mamy maj. Maj trzeciego roku. Mamy maj. Ostatni dzień maja. Ja sobie postanowiłem przez cały maj sobie popracować i sobie porobić. I tak właśnie oto porobiłem wszystkie zadania, dlatego na moim koncie widnieje w tym momencie suma 494 931, co nie zmienia faktu, że i dalej 1,5 miliona jesteśmy na kredycie, proszę Państwa. Dalej jesteśmy na kredycie. O, dochód z kontraktów 429, proszę bardzo, w maju. I dochód z innych 10. Więc proszę Państwa, tak to wygląda. Porobiłem sobie zadania. Pięknie, ładnie i cudownie. Zaraz się pewnie zapytacie, ale coś tu się jeszcze nie zgadza. No, sprzedane bele jeszcze 57 tysięcy, proszę bardzo, jakby ktoś nie widział. Koszt obsługi maszyn 3, koszty wynajmu maszyn 470, 474, koszty utrzymania ziemi 1,5 tysiąca, koszty produkcji 170. Tak to mniej więcej wygląda. Ale moi drodzy, co mi się stało, to mi się stało. Proszę Państwa, oprócz tego, że zrobiłem sobie tyle kontraktów, dużo, nie powiem dokładnie ile, ale dużo. Oprócz tego, że kontraktów sobie narobiłem przez calutki maj, bo już więcej kontraktów raczej nie ma, a nie, jeszcze jest tutaj. Jeszcze mamy trzy prasowania, ale, a to co mi pozostało, proszę Państwa, to mi pozostało mi 98 bel siana, proszę Państwa, w kostkach. No trudno, niech będzie w kostkach. No i zostało mi, moi drodzy, trochę tutaj bel z kiszoneczką. O, mi zostało 105 bel, proszę Państwa, z kiszoneczką. Tak to u mnie wygląda. Tyle przytargałem do siebie, tyle jest mojego. Słomy nie mamy. A, jeszcze trochę tam trawy chyba zostało, ale niewiele z tego, co pamiętam. No, zaraz się przejdziemy, bo nie miałem czasu tam się przejść. Sobie przebiegnijmy. Zobaczmy, co tu się dzieje u naszych owieczek. O, u naszych, o kurde, wierzeja potwierane. Ja.
Zaraz, żeby mi tu owieczki nie uciekły. No i tutaj mamy trochę, pozbierałem te bele z moich pól. 26 belek z trawą mamy. No i oczywiście te moje pozostałości stare, które tu już się zrobiły, już jest kiszonka, już jest git. Czyli to jest towar do sprzedania. Ale teraz, żeby wam pokazać mniej więcej, ile czasu trzeba było poświęcić na zrobienie zadań, jak to wyglądało, to może pokażę wam to obrazowo. A obrazowo mniej więcej wygląda to, moi drodzy, tak, proszę państwa. Tyle musiałem pól zrobić, żeby uzyskać takie ilości. No trochę tego jest. Możecie zobaczyć, jakie pola były obrabiane z zadań. O, proszę bardzo, cała górna strona, cała mapa górna, trochę na środku i tutaj cały prawie, że, no może nie cały, ale no w sumie można by powiedzieć, że cała linia dolna, nie? Więc trochę tego, że tak powiem, było. Trochę się tu musiałem napracować. Zostały mi 3 zadania, ale to zadanie pole numer 12. Tu mi zostało pole 170, tu mi zostało i pole 41 tutaj. Pole 41 nie wiem, czy jest dobre. Dlaczego? Dlatego, że kiedyś tam miałem brak, po skoszeniu, po przetrząśnięciu, po zbelowaniu się okazało, że na przykład do zadania potrzebuję mniej niż jedną belę i mi po prostu wyskakiwał błąd. Ale to zaraz sprawdzimy, czy tak faktycznie będzie. Więc tak to, moi drodzy, mniej więcej wygląda. Tak jak wspomniałem, mamy jeszcze 3 zadania, pole 12. No właśnie, szkoda, że nie mam tutaj tych w tym momencie Better Contracts, czyli te lepsze kontrakty, bo byście to zobaczyli dokładnie wszystkie moje kontrakty, ale jak wspomniałem w poprzednich odcinkach, że po prostu tego nie będę korzystał i mogę jednocześnie wziąć tylko 3 zadania naraz. Co jeszcze mi się tutaj zmieniło? No, klęska urodzajów, moi drodzy. Klęska urodzajów. I jestem w ciężkim szoku, bo nie przewidziałem pewnej jednej rzeczy. Zaraz wam wszystko też pokażę. Przejdźmy się do naszego magicznego tartaku, moi drodzy. Drzewka urosły, to już wiecie. Znaczy urosły, no trochę coś tam się urosło. O, trochę są wyższe niż poprzednim razem, jak były posadzone.
Tutaj jabłuszka nam się ładnie robią. Wody praktycznie nie zużywają. Zobaczcie, wody praktycznie nie zużywają w ogóle. Nie wiem, dlaczego tak to jest, ale okej. Mam trochę tutaj już tych palet z jabłuszkami odłożonych na bok. Się robią, ale jest klęska urodzaju. W jakiej postaci, moi drodzy? <laughs> Ano w takiej postaci, czego nie przewidziałem. A nawet nie wiedziałem, że coś takiego się może wydarzyć. Proszę Państwa, zmieniłem tryb produkcji, bo sobie ustawiłem na jeszcze deski, żeby mi się produkowały deski. Dlaczego? Dlatego, że deski mi są potrzebne do czegoś tam. Do produkcji, jednej z produkcji. Zaraz też może o tym powiem albo i nie powiem. No i robiłem sobie zadania i proszę Państwa, co się tu wydarzyło? No to się to wydarzyło, że mamy tutaj znacznik magazynu bardzo blisko i po prostu jak się te palety pokazywały tutaj, spadały mi na ten znacznik i teraz mamy cały magazyn 246 palet wyprodukowanych, a tylko 4 z moimi placami zabawy. I na czym polega klęska urodzajów? Klęska urodzajów polega na tym, że mamy 1130 litrów, że tak powiem, palet, nie? Jedna paleta zawiera 1000 litrów, waży 225 kg. No teoretycznie nic by złego się nie stało, ale jak sobie weźmiemy, odsuniemy to na razie, w ramach tylko pokazania wam, co tu się dzieje, bo ja do tej pory też nic nie wiedziałem, że to tak jest. Zobaczcie, zobaczcie, co tu się dzieje. I każda paleta ma po 1000 litrów, nie? O. Ja nie nadążam z tego to usunąć, nie? Znaczy usunąć. Nie. No, magazyn jest pełny. Wiem, że jest pełny. Już? Koniec? Aha, koniec, nie? Co ja mam z tym fantem zrobić teraz? Jak to jest taka klęska urodzajów, powinienem teoretycznie się cieszyć. Ale niespecjalnie się akurat z tego powodu cieszę, że to tak się dzieje. No, czyżby był koniec już?
W teorii powinienem się cieszyć, bo zobaczcie, darmowy... Aha, koniec, no. To żem se powiedział, koniec. Wiem, że magazyn jest pełny. Wiem, wiem, wiem. I tak właśnie tutaj cały czas to się tutaj mi dzieje. Nie wiem, dlaczego to tak się dzieje, ale się dzieje. I to mi wcale nie znika, nie? Ale już się cieszyłem. Fajny tartak, elegancko działa. Już? Koniec? <laughs> Koniec? Nie, nie koniec. Wyrzuć to tam na razie. Na razie wpchajmy to wszystko tam gdzieś. O ile się da. Jeszcze takiej klęski urodzajów naprawdę nie widziałem dawno. Wyrzućmy to na razie. Coś się blokuje. To jest normalnie, bym powiedział, jestem w ciężkim szoku. O, a to dalej to. No dobra, wyrzućmy to za... Na razie wypchajmy to, wyrzućmy to gdzieś na zewnątrz, żeby było można całkowicie wszystkiego się pozbyć. Oprócz tego, że tartak jest głośny, ja tu ledwo co sam siebie słyszę. No nikt się tego nie spodziewał, że to tak będzie, a na pewno nie ja. A na pewno nie ja, że to tak się będzie tutaj wszystko działo. I to nie chce się skończyć najgorzej, nie? O, znowu. I dalej mamy 1130 litrów. Już? <laughs> Nie, dlaczego?
Człowiek chciał dobrze. O, no, chciał. Nie wiem, o co tu chodzi. Więc moi drodzy, już jak to... Znaczy jedni to by się na pewno ucieszyli, że to tyle towaru. Ale to trochę bez przekleństwa. Koniec? Mhm. Koniec. Dobrze by było, żeby to był koniec, prawda? Już? <laughs> Już? Nie, moi drodzy. Nie, sypie się dalej. A tu nic nie znika, proszę bardzo. Mamy dalej w magazynie 1130 litrów. Dalej. Mówię, zrobię sobie, bo jak to się wolno robi, to akurat. O, proszę, proszę, proszę. Proszę, proszę. A to wszystko fruwa. Fajnie to poza teren. No. O, a to się dalej sypie, proszę. Proszę, a to się dalej sypie. Wiem, że to jest mało realne, co teraz robię, że wyrzucam to rączką. Trudno, o. To się kiedyś skończy. Pytanie, czy to się kiedyś skończy. Ale z jednej strony to jest, można by powiedzieć, nauka dla was. Czy nauka dla was, jeżeli ktoś będzie chciał korzystać akurat z tej modyfikacji. Ojajajajajajaj, no. No. No i teraz sami powiedzcie, czy to nie jest klęska urodzaju?
Według mnie jest. To gruba bym powiedział. Wszystko? Mhm. Dobra, może ja nie będę wypowiadał tego słowa wszystko. To się źle kończy. A tego zobaczcie, ile tutaj jest. O, i znowu się pokazało. Kolejne. Kolejne. Przecież ja bym tutaj na tym to miliony zdobył. Pchajmy trochę. Bo już tutaj miejsca nie ma. Wrzućmy to gdzieś tam dalej. No co ja mam z tym zrobić? Chciałem sobie grać w miarę realnie, znaczy w miarę, bo oczywiście nie da się wszystkiego dokładnie realnie robić, bo to jest tylko i wyłącznie gra, więc nie do końca wszystko się da zrobić. Ale sobie pomyślałem, że może choć trochę w miarę realnie będę, co będę dał rady robić, to sobie to będę robił. No ale niestety, chcąc nie chcąc nie mogę, no. Chcąc nie chcąc nie mogę, bo się nie da, no. Bo wyskakują na przykład takie kwiatki w postaci tylu palet. To i tak dobrze, że mam tą modyfikację kolejną na zwiększoną liczbę palet, bo już by krzyczało, że limit został przekroczony, nie? A tak, to jeszcze pół biedy, że jeszcze to działa, nie? Co ja z tym fantem zrobić mam? Tu mi się ładnie, zobaczcie, prawie przez cały miesiąc można by powiedzieć, że tworzy mi się jeden plac zabaw dziennie. Znaczy dziennie, no coś koło dziennie. Można by tak powiedzieć, bo przez ten cały, że tak powiem, cały miesiąc to mi się zrobiły tylko dwie palety, tak? Znaczy właściwie przez 2 dni w miesiącu mi się zrobiły tylko dwie palety. Więc liczyłem na to, że znaczy jeśli chodzi o plac zabaw, i liczyłem na to, że mniej więcej mi się zrobi Tak samo tutaj. Już robią mi się ze dwie paczki albo trzy maksymalnie. Bo jednak palety trochę może mniej są wymagające, tak? Zaraz zobaczymy. Tutaj mamy z 5 drzew, mamy 4 palety. A tutaj z 10, no to nawet, to niech to będzie dwa razy tak jak place zabaw, tak? No to bym z tego miał 4 palety, a nie kurde nie wiadomo ile. Teraz pytanie, czy ktoś jest w stanie to policzyć, bo ja na pewno nie. Ale wiem tylko jedno, że trzeba trochę się tu pozbyć na zewnątrz, bo tu jeszcze nie koniec. I jeszcze w magazynie jest tam 200 coś tam, nie? 240. No, o, a to znowu leci. A to znowu leci. Masakra. I znowu. To kiedyś przestanie lecieć? Się pytam ja się. Chyba nie. <laughs> Chyba nie. Ja nawet nie nadążam tego wyrzucać, nie? Nie wiem, o co tu chodzi. Dlaczego tak się to stanęło się. No ale jak widać się stanęło się, no. Dalej mamy 1130 litrów. Nie wiem. Nie wiem, czy to jest spowodowane błędem gry, czy błędem modyfikacji. Kiedyś u Badiego to się 5 milionów kamieni sypało i nie mogło się skończyć sypać. Tak teraz u mnie się sypią palety i nie wiadomo, dlaczego one się sypią. Kto im dał takie prawo, żeby się sypały. Tylko że wtedy to graliśmy na multiku, więc mógłby być, znaczy jeśli chodzi o kamienie, to u Badiego się sypały miliony. No to graliśmy na multiku, więc synchronizacja mogła być, że tak powiem, lekko skrzeczona. No tutaj jak sami widzicie, gram na singlu. Chłopaków nie ma niestety na razie. Nie możemy się zgrać w czasie. Każdy ma jakieś tam swoje obowiązki. Wtedy, kiedy oni mają wolne, no niestety ja nie mam wolnego i na odwrót. Kiedy ja mam wolne, oni nie mają wolnego, więc nie możemy się zgrać. Czy kiedyś będą? Myślę, że jeszcze kiedyś tutaj razem wszyscy sobie dołączymy i zagramy, ale na dzień dzisiejszy to tak jak mówię, no każdy ma swoje obowiązki, każdy ma jakieś tam swoje zajęcia.
Więc nie możemy się zgrać w czasie, ale jak się zgramy, liczę na to, że do żniw jakoś, zanim tutaj żniwa będą u mnie jeszcze, liczę na to, że jakoś się tutaj dogadamy i jakoś mi pomogą przy tych żniwach. Ale na tą chwilę, no niestety, mówię, jak sami widzicie, muszę sobie radzić sami, to nie. <laughs> Dlaczego? Ja pierdzielę. Zaraz się okaże, że będę miał 2 FPS tutaj, nie? Przy takiej ilości palet. Pierdzielę. To się sypie i sypie i sypie i sypie i sypie i sypie i sypie. Oho. I kolejne, i kolejne, i kolejne, i kolejne, i kolejne, i kolejne, i jeszcze raz kolejne. No kurde. To już... Ile ja na to czasu i energii poświęcę. A tu dalej jest 1130 litrów. Dalej się to sypie. Co, ja może nie będę was tu męczył, jak to wyrzucę, więc może wrzucę najpierw to wszystko, a później się zobaczymy. Moi drodzy, myślałem, że się z tym uporam, ale jak sami widzicie, chyba niekoniecznie, bo to cały czas tutaj mi napływa. Mieliście w grze 13 FPS-ów, specjalnie dla was włączyłem licznik FPS-ów. W tej chwili mam 13-12 FPS-ów, nie? A ile tych palet jest? Dużo, mało? To zależy. Zależy jak leży, ale zaraz wam, jak się uda mi stąd wyjść, to wam pokażę. O, trzeba wychodzić sztuczką magiczną, taką. Proszę Państwa, palet mamy tyle. I to jeszcze nie koniec, bo to się sypie cały czas, nie? Trochę tego jest, to? Trochę tego jest.
Więc jest na grubo. W tej chwili mamy 30 FPS-ów, nie? Więc żeby tu nie przedłużać, no to na to chyba wychodzi, że tu będzie taki odcineczek dzisiaj w miarę krótki, bo tak jak już wspomniałem, że cały czas się mnie to sypie, nie chce mnie się to zakończyć. Więc nie wiem, co tu z tym muszę zrobić, jak to naprawić. Tylko tak w ramach informacji mogę wam powiedzieć, że jeżeli będziecie chcieli produkować sobie palety z modyfikacji o nazwie 60 Building Pack, no to nie polecam. Nie polecam. Ten tartak niestety nie wiem, czy to tylko u mnie, czy może... A może inaczej, jeżeli ktoś ma pobraną tą modyfikację i również tworzy takie oto palety, bo te palety są do kupienia w sklepie, jak ktoś nie wiedział. Te palety są do kupienia w sklepie, proszę Państwa. I na nich można też się dobrze dorobić, bo one kosztują, proszę Państwa, 500 tylko złotych u mnie. A sprzedać je można za... Sprzedać je można, proszę Państwa, tu mamy. A sprzedać je można za 900, więc jak to było kiedyś z owsem, można było kupywać owiec taniej, przesypać do przyczepki i sprzedać na skupie za drożej. Tak również można zrobić tutaj. Podejrzewam, że tu jest jakiś błąd modyfikacji. No niestety jest takie, a nie inne i nic z tym nie zrobimy. No nie wiem, może trzeba będzie napisać do twórców, żeby coś z tym zrobili, czy tyle, czy to po prostu jest u mnie jakiś błąd, że to mi się tak sypie. Choć nie podejrzewam, żeby to było u mnie. Chociaż może się gryźć jedno z drugim coś. Mogą być problemy na przykład, że są dwie jakieś modyfikacje niekompatybilne ze sobą i dlatego tak jest. Tylko zastanawia mnie jedna rzecz, skoro tak to się wysypały, ale tylko te palety. No właśnie, bo żeby to był błąd modyfikacji albo żeby się gryzły ze dwie ze sobą jakieś modyfikacje, no to tak samo te place zabaw powinny się sypać jak szalone, nie? A niestety one się nie sypią. Nie sypią się jak szalone, tylko się sypią tak słabo. Tak słabo się sypią. Znaczy się sypią tak, jak się powinny sypać, a te się sypią, jak się nie powinny sypać, więc jak sami widzicie, mam 11 FPS-ów w tej chwili. Palet przybywa cały czas, to nie to, że ich ubywa. W magazynie nadal Nie to, tu. W magazynie dalej mamy 1130 litrów. O, sypią się, proszę pana. No. Tutaj mamy wiórów 2400, 512 litrów ramek z placów zabaw. A palet mamy dalej 1130. Więc ja muszę się tu jakoś tego pozbyć, no bo tak się nie da grać, nie? Więc tak się to nie da grać tutaj z taką prędkością, z takim pokazem slajdów 11 FPS. Ja wiem, że to jest moja wina, oczywiście, że to jest moja wina, bo jest tyle, nawyrzucałem tyle palet tutaj, dlatego mam tak niskie skoki. No, jak podejdę trochę dalej, no to już mam powiedzmy 50, 40, 50. Jest dobrze, jak podejdę bliżej. Jeszcze w miarę, jak się coś tam gdzieś uspokoi. O, nawet do 60 wychodzi. No, to tylko latające palety lagują. O, jak biorę paletę do góry, no za pomocą lumberjacka od razu na dzień dobry mi to spada na pokaz slajdu. Więc moi drodzy, ja się muszę tego jednak pozbyć. Nie wiem jeszcze jak, czy domyślam się. Ale dobra, ja się muszę tego pozbyć, bo to tak się tutaj nie da grać i muszę doprowadzić tutaj resztę do porządku. Więc takim oto krótkim filmem, no niestety musimy się pożegnać, bo ja muszę tu ogarnąć. Mam nadzieję, że wam się podobało, więc trzymajcie się i życzę miłego dzioneczka. Do następnego, do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, hej, hej.